Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam chwilę po godzinie 8, a teraz jest pół do 10. Niestety pogoda nam się zepsuła całkowicie. Jeszcze wczoraj było bardzo ładnie i słonecznie, a dzisiaj niestety przywitała nas typowa listopadowa pogoda, pomimo że na kalendarzu jest dopiero październik. I słuchajcie, od rana jest niesamowicie pochmurnie, w mieszkaniu jest ciemno jak w nocy, dodatkowo chyba już padało, więc mam nadzieję, że tutaj do obiadu się wypada, a potem przestanie, bo mam plany wyjściowe. Nie będę ukrywać, że nie lubię moknąć, no ale wiadomo, jak trzeba, to trzeba, nic się na to nie poradzi. Ja dzisiaj postaram się jak najbardziej ogarnąć, ale widziałam, że już pod wczorajszym filmem pojawiły się komentarze, że wyglądam na zmęczoną. Tak, bo teraz to jest trudny okres, który oprócz tego, że skutkuje małą ilością snu, też skutkuje moim całkowitym oddaniem się e-bookowi. Wiecie, cały czas o nim myślę, piszę w różnych momentach, przez co mogę wyglądać na wykończoną. A dodatkowo jeszcze od czwartku do soboty wyłącznie, słuchajcie, miałam kolkę nerkową. A niestety kolka nerkowa jest związana z tym, że później chyba cały tydzień dochodzę do siebie, więc niestety jest to takie wycieńczenie organizmu. I tak jestem mega zadowolona, że ta kolka trwała tylko 3 dni, bo w normalnych okolicznościach potrafi mnie trzymać nawet tydzień, więc chyba się nauczyłam jakoś z nią obchodzić, że nie jest najgorzej. I ogólnie ten tydzień to będzie taki tydzień zadbania o siebie, bo jestem już umówiona na brwi, jestem też umówiona na paznokcie, bo już mam niesamowity odrost, więc dzisiaj udajmy, że moje brwi i paznokcie nie istnieją i już w kolejnych vlogach będę wyglądać tak w miarę normalnie. Jeżeli chodzi o nowości, to słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć o produktach, które kupiłam w Hebe. Nie nagrywałam tego dnia vloga, ale właśnie z asystentką byłyśmy w Hebe, bo niestety ten szampon, który kupiłam w Rossmannie ostatnio z Stars, tak, z firmy Stars, był tragiczny i ja wyglądałam strasznie. Dzisiaj go oddam mojej siostrze i zobaczymy, co ona powie. Natomiast ja sobie kupiłam, słuchajcie, szampon z Tołpy. Ten szampon mnie zaciekawił. Jest to szampon do włosów suchych, matowych i puszących się. W szczególności właśnie ta opcja włosów puszących się, bo one nie są moje włosy suche, ani matowe, ale właśnie się puszą. I powiem Wam, że go używałam i jestem mega zadowolona, bo włosy się bardzo ładnie układają, są właśnie takie nawilżone i takie zadbane. Dodatkowo kupiłam sobie coś a la maskę, ale taką bez spłukiwania. Zobaczcie, to jest taki olejek w kremie i to jest po prostu genialne. Ja już to nakładam na włosy i jestem mega zadowolona, bo powoduje ten olejek właśnie w kremie, że te włosy są takie miłe, zdyscyplinowane, wiecie, ułożone.
I nawilżone, ale nie przeciążają włosów. A mi się zazwyczaj zdarzyło, że cokolwiek na nie nie nałożyłam dodatkowego, to był efekt przeciążenia, więc jestem niesamowicie zadowolona, więc tutaj ogromny, ogromny plus. Oczywiście to są pierwsze stosowania. Ja użyłam dopiero jeden raz olejku i dwa razy szamponu, więc zobaczymy, jak będą mi się sprawdzać dalej, ale jak na razie jestem po prostu zachwycona. I dodatkowo właśnie dostałam przesyłkę od Ali, jest to woda z Oriflame i pewnie się zdziwicie, dlaczego kupiłam taki letni zapach, ale to jest zapach piwoni i to są moje ulubione perfumy z Oriflame. To opakowanie ma aż 75 ml, a ja, słuchajcie, zużyłam je całe w okresie od czerwca do sierpnia i oczywiście to były takie perfumy bardziej na co dzień, nie na żadną okazję, nie na żadne poważniejsze wyjście, ale były idealne, bo były wyczuwalne, długo się utrzymywały, ale też w tych gorących dniach nie były takie, wiecie, nachalne i duszące, więc byłam mega zadowolona. A że teraz były wyprzedaże tych wszystkich zapachów właśnie wiosenno-letnich, to zamówiłam sobie u Ali ten zapach, schowam go do szuflady i poczeka po prostu na wiosnę. A ja uwielbiam zapach piwoni i szczerze, jakbym teraz nie kupiła, to bym żałowała, tym bardziej, jeżeli by się nie pojawiły później na wiosnę, bo to jest jeden z moich ulubionych wersji właśnie perfum z piwonią i jestem mega zadowolona właśnie z tego, jak one pachną. Taki dosłownie zapach idealny piwoni. Nie potrafię wam opisać. Tak jakbyście stanęli przy krzaczku i wąchali po prostu kwiatki. No coś pięknego i dlatego po prostu zdecydowałam się na ten zapach. I ogromna szkoda, że teraz jest sezon, ale one wiadomo są typowo wiosenno-letnie, więc na razie sobie troszkę poczekają. Przyszłam do kuchni na kawę i jestem mega zadowolona, ponieważ zaczyna się przyjaśniać, więc może nie zmoknę. A dlaczego wychodzę po obiedzie? Ponieważ dzisiaj akurat jestem umówiona z asystentką po obiedzie. Co prawda wolę sprawy różne na mieście załatwiać z rana, ale nie zawsze da się tak zgrać właśnie plany. A wiecie, do tej pory asystentka się zawsze do mnie dostosowała, więc jak dzisiaj miała wizytę u lekarza, to nie było problemu, żebyśmy się spotkały po 15. Przecież i tak większość rzeczy będzie jeszcze otwarte, więc wiecie, też staram się być elastyczna i się do kogoś dostosowywać, więc tutaj wiadomo, że pani Justyna pracuje dla mnie właśnie tutaj z ramienia mopsu, ale kurczę, też jestem człowiekiem i staram się, wiecie, dostosować tak, żeby po prostu wszystkim pasowało. I za mną pewnie widzicie siatkę, o ile tam się guzik nie kręci, nie, nie kręci się. A muszę pilnować, bo tam schowane futerko, które właśnie zaniesiemy z Justyną do ścięcia i mam nadzieję, że już niedługo będę je nosić i że będzie mi się w nim dobrze chodziło. Właśnie teraz na jesieni, bo już powolutku w mojej ramonesce robi mi się trochę zimno. Więc zobaczymy, jak to będzie działać. Natomiast mam teraz taką grubą rozkminę i może wy mi powiecie, jak to jest zrobione, ponieważ słuchajcie, ja Napisanie e-booka poświęcam każdą wolną chwilę. Piszę go zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorami, czasami nawet w nocy. Ale to właśnie w nocy mam największą wenę. Dzisiaj na przykład pisałam do 3 w nocy i udało mi się skończyć cały jeden rozdział, więc nie wiem, jak to jest zrobione. Przecież w ciągu dnia mózg powinien być wypoczęty, wiecie, wyspany. Odcinam się od wszystkich bodźców, wiecie, wyłączam internet, wyłączam powiadomienia i dźwięk w telefonie, zamykam drzwi i skupiam się tylko na pisaniu, ale to właśnie wieczorem, kiedy mam włączone powiadomienia, korzystam z internetu, mam <laughs> najlepsze pomysły. I pamiętam, że jak pisałam właśnie moje opowiadanie w liceum, to w ciągu dnia dobrze mi się pisało, tak wiecie, w zeszycie, normalnie długopisem i wtedy miałam fajne pomysły, ale tak naprawdę cały zarys historii przychodził do mnie wieczorami, wtedy siadałam właśnie przy kompie i pisałam, bądź też właśnie miałam noc w łóżku i pisałam w łóżku, więc kurczę, chyba ja jednak mam wenę wieczorną, więc mam nadzieję, że zanim nie, kurczę, doskończę tego e-booka, to sobie nie rozwalę snu, bo tak jak dzisiaj pisałam, jak wam mówiłam, do 3, to po prostu jest to jakaś masakra. Ale jak wiecie co, nie czuję się jakoś bardzo zmęczona i ja sobie też postaram się, wiecie, odpoczywać, nie narzucić sobie zbyt dużego tempa. Okej, terminy mnie gonią, ale mamy tak dopasowane terminy, że ze wszystkim powinniśmy spokojnie zdążyć. Ja też mi zależy właśnie najbardziej na tym, żebym oddała jak najszybciej konspekt, wiecie, całego e-booka, bo potem można go dopracowywać, to jest najmniejszy problem. Natomiast chciałabym jak najszybciej już mieć taki główny zarys, żeby też inne osoby, które będą go składać, będzie korekta, będą grafiki, żeby mogły nad tym jak najlepiej popracować, więc no cóż, mam nadzieję, że uda mi się to w miarę szybko skończyć, bo to jest też takie moje troszeczkę ambicjonalne <laughs> podejście, że chciałabym wszystko zrobić przed końcem terminu. Ale zobaczymy, jak to się poukłada, bo wiecie, życie pisze swoje własne scenariusze. Za chwilę na obiad przychodzi moja siostra, a właśnie po obiedzie wychodzę z domu, bo idę na spotkanie z asystentką. Mamy troszeczkę spraw do załatwienia i oczywiście zabieram Was ze sobą, więc pójdziemy też na małe zakupy do Action. Wreszcie się zmobilizowałam i pojadę do Action, więc zobaczymy w szczególności, czy są te robaczki, które na TikToku święcą triumfy teraz jako zabawka dla kotów, więc na pewno kupimy jakiegoś robaczka dla guziczka, więc później może wam nagram, jak się będzie bawił, o ile będzie się chciał bawić. Bo z guzikiem to jest czasami tak, że słuchajcie, on ma jakieś zabawki i on na przykład ma nową zabawkę, ale w ogóle go ona nie interesuje, bawi się starymi i po pół roku na przykład sięga po tą nową zabawkę, więc która już praktycznie nie jest nowa, ale wiecie, o co chodzi. Mam dziwnego kota, ale za to tak kochanego, że ojejku, aż ciężko to określić. Udało się szczęśliwie dotrzeć do Galerii Rumia. Najpierw poszłam za niej z Justyną tą kurtkę, którą kupiłam, czyli to futerko i okazało się, że pani uda się zrobić krawcowej na sobotę, więc super, będę miała już na wszystkich świętych taką fajną, grubszą kurtkę, bo na razie w tej remonetce, którą mam ze sobą, jest mi okej, Ale wiecie, robi się coraz chłodniej, a też nie chcę na cmentarzu marznąć, a wiecie, jak to jest w czasie Wszystkich Świętych. Ale miałyśmy problem, żeby dotrzeć w ogóle do galerii, bo jak właśnie ta pętla w Rumi, czyli dworzec autobusowy i dworzec SKM, jest remontowana i w normalnym użytku, jak idziecie na autobusy, nie ma aż takiego dużego problemu. Tak przejście mostem okazało się niemożliwe, bo wszędzie nie ma żadnych chodników, część pasów jest wyłączona, nie ma jak przejść. Próbowałyśmy ze Justyną przejść na 3 sposoby, się nie udało i musiałyśmy podjechać jeden przystanek autobusem. I powiem wam, że ja takiego czegoś nie lubię, bo pan kierowca musi wyjść, rozłożyć rampę, ja wjeżdżam, odjechać i na następnym przystanku znowu tą rampę rozkładać i to wiecie, jest męczące i zajmuje sporo czasu, dlatego zawsze jak jest jeden przystanek, to idę pieszo, no ale tutaj nie było opcji, żebym jakkolwiek przeszła, więc też się zastanawiamy, jakim cudem wrócimy, albo będziemy szły do innego rodzaju przystanku, albo przyjdziemy sobie jeszcze innym sposobem, zobaczymy, postaramy się jakoś dotrzeć, albo po prostu pójdziemy na autobus i podjedziemy ten jeden przystanek. Jeszcze nie wiem dokładnie, ale cieszę się, bo już widziałam, że w Action nie ma zbyt dużo ludzi, więc mam nadzieję, że będzie się przyjemnie robić zakupy. I wreszcie się zmobilizowałam i też nie będę ukrywać, że chcę szukać kilku konkretnych rzeczy w Action. A właśnie, miałam kupić mamie płyny do naczyń, bo prawie zapomniałam, bo tutaj są bardzo fajne, tanie i wbrew pozorom nie są takie rzadkie, więc dobrze się pienią, wiecie, dobrze myją, to po co kupować płyn do naczyń za 6 zł, jak w Action jest za 3 i można oszczędzić. A niestety jest to wyzwanie troszeczkę inflacyjne, więc cieszę się, mam nawet swoją siatkę po płaszczu z Pepco, więc mam nadzieję, że uda się zrobić fajne zakupy. Potem może skoczymy sobie na jakąś kawkę i będziemy powoli wracać do domu, bo niestety tak to jest, że jak jedziecie niby do galerii na chwilę, ale remonty, autobusy i z szybkiego wypadu wychodzę mam 3-4 godziny, no ale cóż, taka jest rzeczywistość. Dobra, nie przeciągam, może wam nawet w kawiarni zrobię mały haul, albo w domu, zobaczę, ile rzeczy kupię. Jestem już po zakupach i słuchajcie, o dziwo dostałam prawie wszystko, co chciałam. Niestety nie potrafiłam znaleźć robaczku, ale była tak dziwna akcja w Action, że nawet nie macie pojęcia. Zapytałam się obsługi, gdzie znajdują się robaczki. Powiedziałam, że nie są na dziale dla zwierząt i niestety pani opryskliwie mnie spłowiła. Stwierdzałam, że jak nie ma na półce, to nie ma. Była tak nieprzyjemna, że słuchajcie, aż mi się humor zepsuł. Dlatego teraz przyszłyśmy z Justyną na ciepłą herbatę i chyba, dobra, przypuszczajcie, Okej, dobra. I przyszłyśmy się napić czegoś, odpocząć chwilę, bo za chwilę też będziemy musiały obczaić, w jaką stronę uda nam się dostać na przystanek i na autobus. Mam ze sobą tutaj, mam nadzieję, że to zobaczycie, o, widać, wielkie zakupy i o dziwo więcej zapłaciłam w Rossmannie niż w samym Action. I mam wrażenie, że ja dzisiaj zrobiłam wielkie, wielkie zakupy dla kota, bo tak naprawdę większość moich rzeczy, <laughs> które wzięłam do koszyka, były dla Guzika. Kupiłam mu już prezent na święta, kupiłam mojej siostrze prezent na Mikołajki, ale tego wam nie pokażę, bo siostra niby zarzeka się, że filmów nie ogląda, ale wiecie jak to jest. Znając życie ogląda, tylko się ze mną droczy. Ale z drugiej strony kupiłam, słuchajcie, kolejny kalendarz adwentowy i to jest drugi i ten kalendarz wam zdradzę, bo będzie to kalendarz dla Guziczka. Tak, w Action jest fajny kalendarz dla zwierząt i dostałyśmy z Justyną wersję dla kota. Jestem niesamowicie z tego powodu zadowolona i ogólnie troszeczkę rzeczy właśnie kupiłam z tej oferty świątecznej, więc naprawdę super. Wzięłam też napój Arizona, bo przyznałam się szczerze, że nigdy go nie piłam, więc pomyślałam, że będzie to dobra rzecz, żeby po prostu przetestować. Nie wiem, czy jeszcze dziś, czy w środę na vlogu zobaczymy. Więc oczywiście zakupy już wam pokażę na spokojnie w domu, bo po prostu jest to tam tak powieszone, że ciężko by było to teraz ruszyć, żeby się tam wszystko nie rozpadło, a mamy to fajnie zapakowane. I ogólnie właśnie spojrzałam na kwitek od krawcowej i słuchajcie, futerko kosztowało 50 zł. A zgadnijcie, ile kosztuje ścięcie rękawu? Jeszcze pani powiedziała, że troszeczkę je zwęży, bo one są dość szerokie na mnie. I zwężenie rękawów oraz skrócenie kosztuje 50 zł, więc podwoiła się wartość kurtki. I wiem, że ktoś powie, że o, i tak ciesz się, bo 100 zł za dobrą kurtkę to jest spoko cena. I ja wiem, ale właśnie dlatego staram się tak na co dzień szukać ubrań, których nie trzeba przerabiać, bo niestety są to dość duże koszta. Ale zależało mi na tym futerku, widziałam, że to mi się sprawdzi, że będę właśnie dobrze w tym wyglądać, będę się dobrze czuła. Jest to, wiecie, totalnie niedziecinne, fajne w kanonie, modnym, więc dlaczego nie? Ale niestety trzeba sporo słoną zapłacić, więc niestety moja znajoma musi się szybko <laughs> uczyć szyć, żeby po prostu jak oszczędzić, bo szczerze wolę zapłacić koleżance niż płacić właśnie salonowi. Ale teraz, kurczę, zawód krawcowy jest naprawdę opłacalny. Tym bardziej, że u nas w mieście krawcowe są oblegane. Więc kurczę, taki duży plus. Ale cieszę się, że ludzie mają pracę, bo to wiecie, też jest dość duży właśnie taki plus. Nie chcę się powtarzać, ale wiecie na pewno, co mam na myśli. I jednak jestem niewyspana i mam mniejszą tolerancję na ludzi i miałam sobie wyjść do Pepco, ale mówię nie, nie mam sił, nie mam ochoty, może tylko zejdziemy z Justyną do Sinsa i popatrzeć, co tam jest, bo ja lubię sobie po prostu śledzić trendy, żeby potem nagrywać outfity dla was, ale tak poza tym to wiecie, jakoś już straciłam motywację do zakupów. Być może dlatego, że dzisiaj dostałam przelew i opłaciłam rachunki i prawie nic mi na koncie nie zostało. Dobrze, to nie jest jedyny przelew, na który czekam, ale serio, teraz wszystkie rachunki też idą tak w górę, że Głowa mała. Ale najważniejsze, że mam dla guzika fajne rzeczy, że dostałam prawie wszystko, co chciałam, ale nawet płyn do mycia naczyń w Action zdrożał. Ja go kupowałam za 2,90 albo chyba 3,20, ten kremowy. A słuchajcie, teraz ten kremowy kosztował 3,70, a zwykły 3,49, więc ceny nawet w Action idą do góry. Dajcie znać, czy zauważyliście jakieś właśnie podnoszenie cen. Ja na płynie do naczyń na pewno. Wróciłam do domu, jest teraz przed godziną 8 i strasznie długo nam się zeszło z Justyną, bo niestety nie miałyśmy jak wrócić. Okazało się, że były 3 autobusy i pociąg, którym ewentualnie, jeżeli pan byłby bardzo miły konduktor, czyli pociąg na Hel, i by mi rozłożył rampę, też mogłybyśmy wrócić. Słuchajcie, wszystko było w przeciągu 10 minut, ale trzeba było na wszystko czekać około 25 minut, więc niestety masakra, to wszystko jest tak źle postawione i wieczorami ciężko dojechać do Redy. Ja byłam w domu w pół do ósmej, ale zanim się rozpakowałam, wiecie, chwilę odpoczęłam i zjadłam kolację, to teraz jest 8 i pomyślałam, że zrobię wam taki turbo szybki mini haul zakupowy. Może zacznę od czegoś, co jest największym hitem i to będzie jedyny kalendarz adwentowy, który będziecie znać na razie. To jest kalendarz adwentowy dla kota. Kupiłam oczywiście dla Guziczka. Mam nadzieję, że będzie jadł smakołyki z apetytem i że mu się spodobają, bo już teraz Guziczek ma troszkę bardziej, w sumie mniej restrykcyjną dietę, więc w tym roku może spróbować. Ja ogólnie odpaliłam lampę dodatkową, ale mam tutaj tyle rzeczy, że niestety mam cień na twarzy, a do tego jeszcze widzę, że niby mam cień, a się błyszczę strasznie w tym świetle, ale nieważne, bo zależało mi na tym, żeby jak najszybciej wam to nagrać. Jeżeli chodzi o drugą rzecz dla Guziczka, to kupiłam taką skarpetę prezentową. Zobaczcie, jakie to jest śliczne. To jest normalnie prezent pod choinkę. Tutaj mamy 8 zabawek i Guziczek niesamowicie się z tego cieszy, bo on uwielbia wszystkie takie, wiecie, szeleszczące rzeczy. Niestety robaczków ani tej samoczyszczącej się rolki nie było, ale była za to taka rękawica, więc mam nadzieję, że ona też będzie fajnie zbierać sierść, bo widziałam różne takie patenty, ona była za 9 zł, więc stwierdziłam, czemu by nie spróbować. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to wzięłam sobie maseczkę do ust, bo wszyscy na TikToku je chwalą, a podobno są super nawilżające, a ona była za niecałe 3 zł, więc się zdecydowałam. I jeżeli chodzi o Action, to moja mama ma wam do polecenia coś ciekawego, a mianowicie, słuchajcie, te płyny do naczyń. Ja tutaj mam litrowy i kiedyś kupowałam mamie te mniejsze, półlitrowe i one, słuchajcie, niesamowicie zdrożały. Bo jeszcze do niedawna kupowałam mamie te półlitrowe, tak jak wam mówiłam wcześniej, za 2,90 chyba 5, A kremowe za 3,10 czy 3,15. A teraz już cena skoczyła o 50 groszy, ale słuchajcie, ten litrowy był za niecałe 5 zł, więc myślę, że jest to dobra cena. Wzięłam mamie dwa i mama mówi, że bardzo lubi, bo jest to bardzo dobra cena, ale też ten płyn jest bardzo gęsty, więc nie jest to takie, że wiecie, kupujecie tanie, ale słabej jakości, tylko naprawdę jest to fajna jakość. A i zapomniałam wziąć, bo już jest w kuchni Arizona, bo jeszcze właśnie kupiliśmy Arizona z Justyną, ale to zrobię wam też w innym vlogu. I kupiłam sobie w Rossmannie, słuchajcie, czapkę i zobaczcie, jak ta czapka wygląda. Strasznie mi się spodobała. Jest niby taka cienka, ale myślę, że ona też powinna nieźle grzać. Naprawdę fajnie wygląda i ja w niej fajnie wyglądam. Już mam opaskę na uszy i mam czapkę i nie wiem, ja lubię takie rzeczy jak czapka, czy opaska, czy rękawiczki, szaliki kupować w szarym kolorze, bo to po prostu do wszystkiego pasuje. I to są tak naprawdę całe moje zakupy. Aha, jeszcze był drugi płyn do naczyń, tylko wziąłem cytrynowy i były kostki do WC, ale tego już wam nie będę pokazywać. A też były w fajnej cenie, bo tam było chyba 4 czy 5 kostek za 9,99 i to marki tej Action. Zobaczymy, jak się sprawdzą, jeżeli będą fajne, to wam też oczywiście polecę. I niestety nie udało się dostać robaczków, co jest ogromnie przykre. A jeszcze, tak jak mówiłam, kupiłam prezent dla mojej siostry na Mikołajki, ale to wam pokażę przed Mikołajkami, żeby nie mogła sobie podejrzeć. I ja teraz uciekam się relaksować. Mam ochotę poglądać sobie YouTube'a, a dzisiaj wyszło dużo fajnych filmów, ale na pewno jeszcze się do was odezwę, zakończę vloga. I powiem wam, że ja nie przepadam za takimi późnymi zakupami, ale czasami trzeba, bo czasami tak się dzień układa, że rano trzeba pracować, wiecie, potem, nie wiem, są goście, jest obiad i dopiero po obiedzie można wyjść na zakupy, więc nie narzekam, tylko mówię, wieczorem jest problem z transportem. Ale teraz czas na odpoczynek. Dopadło mnie jakieś niesamowite zmęczenie. Nawet nie mam ochoty dzisiaj na oglądanie żadnych seriali, dlatego też wybaczcie mi, jak strasznie się świecę, ale za chwilę idę zmywać twarz i kładę się do łóżka. Jest po godzinie 10. Ja przez około godzinę 15 nadrabiałam sobie zaległości na YouTubie, bo akurat w poniedziałki wchodzi bardzo dużo filmów, które chcę oglądać i później wychodzi na to, że jeżeli mam mało czasu, to w poniedziałki zazwyczaj nie oglądam żadnego serialu ani programu, bo po prostu się nie wyrabiam. I myślałam, że może jeszcze troszeczkę usiądę nad e-bookiem, ale wiecie co? Po pierwsze, po całej tej akcji z kolką nerkową nie wróciłam jeszcze w pełni do sił. Dodatkowo też zarywanie nocek nie pomaga, a staram się robić to w miarę rozsądnie, że jeżeli jedną nockę zarwę, to w drugiej śpię dłużej, żeby, wiecie, nie obciążać aż tak organizmu, bo nie chcę się tutaj pochorować, bo to by było turbo nieodpowiedzialne. Więc staram się dbać o siebie i jeżeli, wiecie, siedzę sobie, oglądam YouTube'a i czuję ogromne zmęczenie, To stwierdzam, że okej, dobra, czas się położyć, nie ma co walczyć z organizmem. Już wolę wtedy jutro szybciej wstać i po prostu jutro sobie popisać na spokojnie, niż, wiecie, dzisiaj siedzieć przez siłę i moja kreatywność będzie zabita i wyjątkowo nie będę miała w nocy żadnej weny, ponieważ będę zmęczona. Mam nadzieję, że taki zwykły poniedziałek będzie dla Was przyjemnym w vlogu, bo powiem Wam, że już dawno, kurczę, nie nagrywałam nic w poniedziałki, bo zazwyczaj te poniedziałki są takie rozruchowe, jest dużo maili, dużo spraw, o jakieś zakupy, jakieś sprawy rodzinne, prywatne i zazwyczaj właśnie w poniedziałki nie mogę się zabrać do nagrywania vloga. Ale dzisiaj się udało, nie ma co na siłę przedłużać tego vloga, więc czas się pożegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować wszystkim, którzy oglądają moje filmy, czekają na nie, lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście niesamowici, a nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. Dziękuję też wszystkim, którzy mnie wspierają, zarówno na Patronite, jak i tutaj bezpośrednio na YouTubie. Dzięki Wam mogę rozwijać ten kanał i też mogę go utrzymać, a myślę, że treści są ciekawe i za każdym razem bardzo się staram, żebyście byli zadowoleni. A jeżeli ktoś chce dołączyć do grona wspierających, link macie w opisie do Patronite'a albo przycisk wesprzyj, koło przycisku subskrybuj. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo, trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.